Odwiedź proszę dzisiaj.
Myszkę oraz misia.
Bawmy się.
Czemu nie?
Co tam u was, dzieci? Jak tam wam?
Leci!
Jeszcze raz.
Proszę was!
Na zabawę czas.
Na zabawę czas w tym niebieskim domu.
Księżyc łap z balkonu.
Kuchnia tu! Wanna tu!
Strych doceniam szczerze.
I w poduszkach pierze!
Tutaj nie!
Każdy się?
Nie zanudzi się.
Nie zanudzi się!
Czeka tutaj na was nasz niebieski dom. Świetna w nim zabawa, pora zacząć ją. Drzwi otwarte.
Oto miś!
Śmiało mógł tu wejść. Już dziś.
Niedźwiedź w dużym niebieskim domu. Pracowity jak miś.
Hmm? O, cześć! W samą porę. Miło mi was widzieć. Proszę, wejdźcie. Hmm? Zaraz, zaraz. Co tak pachnie? Ej. A, to wy! Uuu, pachniecie pięknie. Ciekawe czym. Zaraz, jedliście może naleśniki z bananami? Pachniecie tak słodko. Czy tak pachniecie cały czas? <laughs> Tak, właśnie zabierałem się do pracy. Chcielibyście mi pomóc? Mamy czas zbioru owoców, a ja kocham je. Ja, miś, uważam, że wielu ludzi nie wie, jak cenne dla zdrowia są owoce. Truskawki, jeżyny, jagody, maliny, hop, borówki. Muszę iść je zbierać, bo zbieranie owoców to moja praca. Jeśli miś nie ma na stole talerza owoców, to on nie jest prawdziwym misiem. Mam specjalne rękawice do zbierania. O takie. Ale gdzie moje wiaderko?
Proszę, proszę, bądź niańką, Ojo!
A?
Nie, nie chcę być żadną niańką!
Słyszycie?
Nie chcę się w to bawić!
Ta wrzawa dochodzi z tego pokoju.
Proszę, proszę cię, bądź niańką, Trelek będzie dziecią, ty niańką.
Nie, Trelek, ja nie chcę być niańką! Już się w to bawiliśmy! Nie!
To Ojo i Trelek.
Proszę, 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 Ojo, bądź niańką.
Nie możemy się bawić w coś innego!